Na basenie przy ulicy pierwszego Maja rywalizowali młodzi pływacy z całego kraju, a samo wydarzenie stało się sportowym świętem nie tylko dla zawodników, ale również i ich rodzin.
To nie są nasze pierwsze zawody i staramy, staramy się to ogarnąć. No fakt, że przygotowania, przygotowania są do tych zawodów. To pierwsze, pierwsze przygotowania poczyniliśmy y, pra, praktycznie pół roku temu, żeby, żeby to zorganizować, bo wiadomo, że trzeba i zorganizować i gościa, który ustawia te tablice do pomiaru czasu. Trzeba wszystkich zgrać, sędziów, zaprosić gości. No i to jest no, ogrom, ogrom pracy, no ale już widzę, że się chyba wszystko na razie udało, jak do tej pory i jesteśmy zadowoleni z tego.
Zawody oficjalnie otworzyli Jacek Kaczorowski, prezes P G G, Jacek Zatorski, starosta bełchatowski oraz mistrzyni olimpijska Otylia Jędrzejczak, prezes Polskiego Związku Pływackiego. To właśnie jej obecność była największą niespodzianką dla młodych zawodników.
Dzień dobry Państwu. Bardzo serdecznie witam na trzecim e, turnieju, trzecich zawodach cyklicznych, które odbywają się w naszej pływalni, która jest własnością P G E, oddział Kopalnia Bełchatów. Bardzo się cieszę, że możemy Państwa gościć, że możemy gościć drużyny z zaprzyjaźnionych klubów. Życzę Państwu dobrych wrażeń, a naszym reprezentantom sukcesów. Gościmy dzisiaj Panią Otylię Jędrzejczak, Jędrzejczyk, która jest mistrzynią olimpijską, dwukrotną mistrzynią świata, pięciokrotną mistrzynią Europy i trzykrotną rekordzistą świata. Te zawody chyba przejdą do historii pływania w Bełchatowie i jest to dla Was, dzieci, duże wyzwanie. Spełnijcie się. Oddaję głos pani... Aha, pan starosta.
Dziękuję bardzo. Witam serdecznie wszystkich na dzisiejszych zawodach, a szczególnie młodzież, która będzie startować. Kochani, bardzo fajnie, że taką dyscyplinę sportu uprawiacie, bo to jest jedna z podstawowych dyscyplin, która najlepiej rozwija, nie tylko fizycznie, ale też umysłowo. Badania Amerykanów, którzy robili na dzieciach, które w grupach porównawczych, które pływały i nie pływały, to okazało się, że te dzieci pływające rozwijają się o trzydzieści do czterdziestu procent lepiej umysłowo od tych, które nie pływają. Także to jest, pielęgnujcie to. Ja wam dzisiaj życzę sukcesów, życzę wam, żebyście wszyscy ukończyli bez kontuzji te zawody i żebyśmy się spotkali za rok na kolejnych. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest mi niezmiernie miło, że dzisiaj mogę być tutaj z Państwem. E, trzymam mocno zaciśnięte kciuki za Waszą realizację Waszych marzeń, szczególnie dla wszystkich młodych adeptów pływania, młodych zawodników. E, pływanie to przepiękna dyscyplina sportu, która uczy i wygrywać, i przegrywać, i jest wspaniałą przygodą życia, e, którą warto kontynuować. Tutaj, nawiązując do wypowiedzi pana starosty, potoczne wszystkie badania mówią, że pływanie jest dla inteligentnych osób, bo pracują dwie półkule równocześnie, więc mamy dzisiaj tu grono olbrzymie młodych, ambitnych zawodników. Witam serdecznie rodziców i kibiców, najważniejszych kibiców naszych dzieci, trenerów i komisję sędziowską, bez której zawody nigdy nie mogłyby się odbyć. Więc życzę Wam przede wszystkim tego, żebyście czerpali jak najwięcej radości z dotknięcia do ściany. Nie zawsze najważniejszy jest rezultat, ale najważniejsze jest to, co zrobicie w trakcie i jakie małe elementy poprawicie. Pamiętajcie o tym, że, że od małych elementów zaczyna się wielki sukces. Trzymam mocno zaciśnięte kciuki za dobre rezultaty i dziękuję bardzo.
Po, po takich przemowach nie pozostało nic innego, jak tylko ogłosić, że zawody o Puchar Prezesa E K S-u Skra Bełchatów uważam za otwarte.
W zawodach wzięły udział drużyny z Zamościa, Torunia, Skierniewic, Pajęczna, Łasku oraz oczywiście gospodarze E K S Skra Bełchatów. Organizatorzy zawodów podkreślali, że pływanie to nie tylko sport, ale i nauka odpowiedzialności, dyscypliny oraz bezpieczeństwa.
W naszej sekcji uczymy dzieci od lat sześciu. To jest, jest dla nich bezpieczeństwo nad wodą, praca w klubie z tymi dziećmi. Te dzieci stają się obowiązkowe, bo ma, mieliśmy tu takie też duże osiągnięcia, mieliśmy mistrzów Polski juniorów i te, ci zawodnicy, nie dosyć, że zdobywali Mistrzostwo Polski juniorów, byli też jednymi z lepszych uczniów w klasach. Także mamy też naszą zawodniczkę, która pływała w czasie studiów razem z panią prezes jeszcze w sztafecie, w sztafecie w A W F-ie Warszawa.
Zawody przebiegały w duchu zdrowej sportowej rywalizacji, a każdy zawodnik, niezależnie od wieku, mógł liczyć na gorący doping zgromadzonej publiczności. Oprócz wyników sportowych liczyła się przede wszystkim pasja i integracja. Najlepsi otrzymali dyplomy, medale oraz puchary.